Cześć i czołem. Słuchajcie, dzisiaj jest haul. Tak się zastanawiałam, czy łączyć kosmetyczny z ubraniowym i stwierdziłam, że to rozdzielę, może tych ciuchów nie jest jakoś dużo, to są mm, second handowe rzeczy, ale może kogoś nie interesują ciuchy, więc sobie ominię w ogóle cały film. Zaczynam. Pierwsze rzeczy, które mam, ostatnio kupiłam i które kupuję namiętnie i które gubię również namiętnie. Są to takie skarpetki stopki ze sklepu chińskiego. Jakieś chińskie znaczki. Tu na pewno jest napisane skarpetki. Kupiłam je z działu męskiego, bo jak zobaczyłam te damskie takie małe, to mówię nie, będą mnie tam cisnęły, będą, będą za małe. Więc takie kupiłam. Tutaj nie ma żadnego rozmiaru podanego na nich. To są takie stopki wyjątkowo płytkie, jeśli wiecie, o co chodzi. Nie są jak do balerin, takie jak mam na nogach. O, takie, nie wiem, czy widać. Tylko takie całe zakrywające właśnie do trampek, czy do jakichś tenisówek, adidasów. Także dwa dziewięćdziesiąt za parę. Polecam, nic się z nimi nie dzieje. Fajnie się noszą. Kolejną rzeczą, jako jedyną z tych wszystkich nielumpexową, jest taka oto, nie wiem jak to nazwać, bluza z obciętymi rękawami, coś takiego. To jest takie sportowe, mi się kojarzy z siłownią, bieganiem, właśnie z takim sportowym stylem. Jest to taka, no można powiedzieć t-shirt, na dole ma ściągacz ze sznurkami, tutaj też ma dwa dzyndzle wiszące. Kosztowało to, to jest z Modo, ja uwielbiam Modo, nie wiedziałam, że u mnie w mieście otworzyli Modo. Kiedyś w Olsztynie kupowałam właśnie bluzy, jakieś koszulki, ale zamknęli i długi czas nie widziałam tego sklepu. I z sześćdziesięciu złotych to było przecenione na dwadzieścia, także skusiłam się, jeszcze było szare i chyba, chyba wrócę i pójdę, kupię sobie takie samo szare, bo świetna sprawa, tutaj taki duży dekolt w łódkę, no takie treningowe, ale na co dzień ja takie rzeczy noszę, spoko. I pierwszą rzeczą lumpeksową jest taka koszula. Kurczę, mogłam zapiąć ją, żeby było lepiej widać. Jest to taka koszula w takim, z takimi perłowymi guziczkami, z kołnierzykiem na długi rękaw, ładnie zakończona, z bardzo miłego materiału, to jest jakiś poliestr. I ona ma tutaj wszystko ładnie wykończone, detale, mankieciki i tak dalej. To jest taki jakby etniczny wzór, fioletowy, fioletowy kolor i takie no wzorki, możecie się przyjrzeć. Nie jest to takie połyskujące, błyszczące, chamskie, dyskotekowe. I ja już sobie wymyśliłam, jak to, jak to przymierzyłam, bo było idealne w szerokości i tak dalej, i rękawy na długość. I sobie wymyśliłam, że będę to zakładać właśnie do jakichś jeansów, nawet jasnych może, albo czarnych. I nie potrzebuję już biżuterii żadnej na szyję ani nic, bo jak tu jest tak wsiowo, <laughs> bazarowo, to już nic więcej nie potrzebuję, żeby zakładać. I ja sobie lubię tak z przodu z jednej strony, albo cały przód wkasać w spodnie, a z tyłu niech sobie powiewa, bo jest takie do połowy pośladka mniej więcej dla mnie. Także byłam bardzo zadowolona i w tym samym lumpeksie kupiłam również zwykłą, zwykluteńką koszulę. Ja przepraszam, że to takie wymięte, ale to wszystko już jest poprane, bo ja jak wracam, to od razu muszę mieć to wyprane, ja nie chcę, żeby mi to zalegało i tak śmierdziało, <laughs> nie wiem.
Zwykła koszula, taliowana, z, to jest z H M u, tak, to jest z H M u, tutaj wszystko ładne było, nowiutkie meteczki, guziczki, yy, przy tym, także mówię, zobaczymy, czy będzie dobra, czy się zapnę tutaj w biuście, czy może zapnę się w biuście, a będzie za szeroka tutaj, bo zwykle taki problem mam, a jest idealnie dopasowana, fajny, krótki rękawek, nic mi się tu nie wpija, mam komfort, nie duszę się, także zadowolona jestem, różowo-biała kratka. I za te dwie razem zapłaciłam osiem złotych. Kolejną rzeczą w lumpeksie nowym, którym byłam pierwszy raz, ale wszystko ładnie pachnie, płynem do płukania z Biedronki Eden, który bardzo lubię. Taki miętowo-turkusowy sweterek, totalnie zwykły, taki pod szyję. Zaraz mi się skojarzyło z białymi takimi adidaskami, zwykłymi prostymi rurkami. Torebka jakaś sportowa i śmigam. Zwykły sweterek, bez, nie jest nigdzie skulgany, nie jest dziurawy, nie jest pozaciągany ani nic. A z nim się wiąże śmieszna historia. Pierwszy raz byłam w tym second handzie, no i wchodzę, tam taki starszy pan stał sobie i nie było na żadnych ciuchach ceny. Wszystko było na wieszakach, nie było ceny, więc ja się tam pytam jednej pani, mówię, to jest wycena czy na wagę? Pani mówi, wycena. Ja mówię, ale tu nie ma ceny. A to musi się pani pytać tego pana. Mówię, dobra. Ta kobieta się zapytała jakąś tam bluzkę, a on tak ni stąd, ni zowąd, piętnaście złotych. Mówię, aha, spoko, wszystkie ceny w głowie. Za chwilę ta kobieta się zakręciła, ja poszłam, po, <laughs> poszłam oglądać ten sweterek, a ten pan krzyczy dziesięć złotych. Ja mówię, no dziesięć złotych, dziesięć złotych, mówię, to taki sweterek, no to niezniszczony, to całkiem niedużo. A, i on jeszcze tutaj po bokach ma takie rozpierdaki i to tak fajnie wyglądać będzie i z tyłu jest ciutkę, ciutkę, ciutkę dłuższy. No i ten pan stoi, ja za chwilę się obkręcam, patrzę, dwie kobiety weszły i tam, o Heniu, już chcesz jechać, no już chcę jechać, a to był mąż właścicielki tego second handu. No i te kobiety usiadły i tak dalej, więc ja jeszcze raz podchodzę do tego sweterka i udaję, że oglądam, a ta kobieta krzyczy, proszę pani, siedem złotych. O co ho? siedem złotych. No i za siedem złotych go wzięłam, ale śmiałam się, bo mówię, ceny sobie wymyślają z kosmosu, nie wiadomo skąd, ale no za siedem złotych to uważałam, że było warto. Nie pytałam jeszcze raz, bo może z powrotem powiedziałaby, że dziesięć złotych. Także taki swetereczek kupiłam, a jeszcze ten pan stał i niemilo-, niemiłosiernie wciągał gile i je połykał i myślałam, że że będę miała zwrotnego, jak tego słuchałam, już chciałam stamtąd wyjść. Kolejną, przedostatnią rzeczą jest sweterek z najlepszego lumpeksu w mieście. Weszłam, dawno nie byłam, tam jest dość drogo, bo tam jest sześćdziesiąt złotych za kilogram. Ale mówię, idę, zobaczę, obczaję. Ja już się powoli zaczynam takie koszule i takie sweterki zaopatrywać, bo wiadomo, zaraz chwila, moment, lata nie będzie, jesień i trzeba będzie zakładać znowu sweter. I znalazłam taki piękny, oberżynowy, w kolorze oberżyny, tak, taka ciemna śliwka. Sweterek z dodatkiem wełny i moheru. Moheru, tak.
To jest też z H and M-u, tu guzi-, guziczki, tu metki wszystkie, y, są tak samo ładnie, fajne, czyściutkie. Ja go prałam ręcznie, bo się bałam, że coś może się z nim stanie. Jest mega przyjemny, taki mięciuteńki i jest długi. Zaraz Wam pokażę. Ja do leginsów chyba będę go nosić. Mam nadzieję, że będzie widać. Jest tak solidnie za tyłek do, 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 na, na udzie tutaj sobie spoczywa. Jest bardzo przyjemny, ma tutaj takie wywinięte mankieciki. No i on, jak położyła go pani na wagę, to kosztował osiemnaście złotych. Także całkiem przyjemna cena, jak za osiemnaście złotych i taki dobry jakościowo, gatunkowo sweterek. No i ostatnia rzecz to jest coś, co już pokazywałam też na Snapchacie. <laughs> Śmieszne, jak zobaczyłam, to tak nie wiedziałam, o co chodzi. Mm, jakaś nieznana mi bliżej firma i to jest taki sweterek, sweterek, narzutka, bluzosweter, nie wiem jak to nazwać. Przedłużany tutaj z przodu, z tyłu zwykłej, normalnej długości, szary, z takimi elementami tutaj metalowymi, ćwieki i tak dalej. Tutaj ma dwie kieszonki. Oczywiście trzeba było to prać ręcznie i od razu żałowałam, że to kupiłam, bo mówię, przecież jak ja będę tak za każdym razem musiała go ręcznie prać, tak ciężko było go wyprać. Mówię, to przecież ja pierdolca dostanę. No ale wyprałam, sechł bardzo długo, bo on aż tak ociekał wodą. Ja nie chciałam go wyrzynać, wyrzymać, wyciskać, żeby tu się wszystko nie poniszczyło. Ma ładne tutaj zdobne takie guziczki, ale ja tego nie będę zapinać, tylko będę nosić luźno. Tu ma taki bardzo krótki rękawek, który tak jest mniej więcej za łokieć i wygląda to bardzo, bardzo, bardzo fajnie. Już nie mogę się doczekać, aż to założę właśnie do jakichś klasycznych spodni i też już biżuterii nie będę potrzebowała, ponieważ to jest tak bardzo zdobne. No nie wiem, czy to będzie widać, przyjrzyjcie się, jak to wygląda. Bardzo fajne, tu nic nie, nie odstaje, nie wypada, nie odpada i jestem bardzo zadowolona. Kosztował czternaście złotych. No tylko minusem jest to, że jest taki właśnie dość ciężki. Bałam się, że z suszarki w ogóle cała ta linka się oberwie, bo taki był ciężki, jak był mokry. I to by było na tyle. Całe moje takie ciuchowe, lumpeksowe zakupy. Dajcie znać, czy coś, coś upolowaliście. Czy chodzicie w ogóle do lumpeksów, czy chodzicie sami, czy z kimś, jakie macie patenty na wyszukiwanie fajnych rzeczy, bo ja nie ukrywam, że musiałam się tego szukania na lumpeksach też nauczyć, bo to nie jest taka prosta. Można się szybko zniechęcić, jeżeli ktoś nigdy nie chodził, nie był z kimś i naprawdę można powiedzieć, o Jezu, nie, to nie dla mnie. Także to by było na tyle. Trzymajcie się ciepło, życzę miłej reszty wakacji i do zobaczenia w następnym filmie. Cześć!